Osiem dni i blisko trzy tysiące kilometrów drogi, zaczynając od Yellowstone przez surowe góry skaliste, bezkresne pustynie i absurdalne krajobrazy Utah, które zdają się nie należeć do tej planety, aż po niesamowite Monument Valley. Każdy dzień serwował nam coraz bardziej nierealne widoki. Dziś w końcu docieramy nad krawędź Wielkiego Kanionu. Zapraszam. Poranek w miejscowości Kayenta. Piękny wschód słońca, znowu piękny wschód słońca. Zostawiliśmy rzeczy w samochodzie i idziemy na śniadanie. Zobaczymy, jak w Hamptonie, w Kayencie karmią. Amerykańska klasyka śniadaniowa, pieczywko byle jakie, jakieś tutaj dżemiki, jajecznicka z proszku, kotlety, wafle, soki, owsianka. Ale tutaj zaskoczenie, takie owocki tutaj są. Dzisiaj na słodko owsianeczka, która w ogóle nie jest słodka, i wafle. Jest tam taka maszyna do tych wafelków.
Niestety podczas naszej długiej wycieczki potrzeby fizjologiczne Adasia rujnują nam plany. No i tak oto kolejny raz jesteśmy na jakimś zadupiu w Dinomarcie, no bo potrzeba fizjologiczna niestety ujawniła się również w tym momencie.
Dojechaliśmy sto sześćdziesiąt kilometrów zrobione z rana. Jesteśmy przy kolejnej turystycznej miejscówce. To się nazywa Horseshoe Bend. Jest tutaj dużo więcej turystów, bo w miejscowości, która jest nieopodal, która nazywa się Page, jest lotnisko. Bardziej taki turystyczny klimacik jest. Miejscówka ikoniczna, więc odwiedzić ją chcemy. Jak się czujesz, Ewelina?
Już jestem zmęczona. Szczerze.
Bardziej niż ja, ale to tak jest różnie. Raz ja, raz Ewelina bardziej zmęczona.
Tak, to się przeplata.
To się tak przeplatamy się. Czasami się łapiemy w tym samym miejscu i zazwyczaj jest to wieczorem. Ewelina zasypia w sekundę, a zazwyczaj to ja jestem osobą, która zasypia szybko, a Ewelina się męczy z zaśnięciem. Ale też zasypiam od razu. Zgram tylko klipy i od razu idę spać. Zobaczmy.
Where am I at? Was I right here? Really?
I znowu jesteśmy przy rzece Colorado. Tam w dole płynie rzeka Colorado i tam na dole nawet widać, ludzie kajakami sobie pływają. W taki sposób też można podziwiać to miejsce. Oprócz tego pięknego widoczku podobały mi się jeszcze te skały. Przez te miliony lat się tak uformowały. Fajnie to wygląda. Tutaj wszyscy szukają najlepszego ujęcia. Jedna wielka sesja zdjęciowa. No, standardzik na miejscach turystycznych, ale i tak jest bardzo ładnie, nie ma co się tym przejmować. Bo my też to robimy, też szukamy najlepszej miejscówki na najlepsze zdjęcie. Prawda?
Bardziej ty niż ja.
Na dzisiaj na godzinę trzynastą trzydzieści mamy zarezerwowaną wycieczkę po kanionie Antylopy, więc teraz mamy trochę czasu, bo jest dziesiąta chyba pięćdziesiąt, a jest tu niedaleko. I teraz jako, że mamy trochę czasu, to ja po prostu sobie na mapach zobaczyłem, co jest ciekawego dookoła i trafiłem na coś takiego. No niezmiennie oprócz tych widoków zachwycają mnie te kształty tych skał. No i tutaj mamy jezioro. I właśnie z tego jeziora woda wypływa przez tamtą tamę do rzeki Kolorado. Chwilę sobie tutaj pochillujemy. Podróżowanie kilkanaście dni po Stanach Zjednoczonych no wiąże się z tym, że troszkę te wszystkie miejscówki się już opatrzyły. Już widzisz tyle pięknych miejsc, że gdyby takie coś było w Polsce, nie umniejszając oczywiście, no to to byłoby jakieś no rewelacyjne miejsce turystyczne, do którego by bili turyści z całej Polski, żeby to zobaczyć na własne oczy, a tutaj jakaś rodzina Hindusów robiła sobie zdjęcia i tyle. I my, i koniec, nie? A jest naprawdę no bardzo ładnie, nie? A tutaj ile na dziesięć?
Siedem.
Okej. A poziom energii od jeden do dziesięciu?
Dzisiaj straszny spadek.
Czyli ile dzisiaj?
Dwa, a jak muszę się postarać, tak jak na przykład gdzieś trzeba przejść, no to do pięciu dociągnę, ale to jest mój maks.
Przepiękne to jest. A jesteśmy tylko my. Teraz przyjechał jakiś samochód, tutaj jakiś pan akurat stąd odjeżdża. No obok są te kaniony antylopy. Niedaleko stąd jest właśnie ten Horseshoe. Wszyscy tam biją, nie wiedzą o tym, że tutaj jest tak pięknie. A naprawdę jest pięknie. Wstąpiliśmy sobie na lunch do knajpy Denny's. To jest taka sieciówka, jest w całych Stanach Zjednoczonych. Oni tutaj swoim wystrojem próbują się stylizować na takie oldschoolowe, amerykańskie śniadaniownie, knajpy. Bardzo fajnie to wygląda. Na godzinę trzynastą musimy być na miejscu zbiórki, na ten kanion. Kaniony są dwa, jest upper i lower. Poczytałem sobie trochę informacji, przeczytałem, że ten upper jest najbardziej atrakcyjny, kiedy te promienie słońca tak wpadają przez te wszystkie szczeliny. W październiku o to trudno i zazwyczaj w tym upperze jest dużo, dużo więcej turystów, więc zdecydowałem się na lower. No i zobaczymy, jak to będzie. Mamy tam właśnie wykupioną wycieczkę, bo nie da się tam inaczej dostać niż tylko z jakimś przewodnikiem. Warzywa?
Oh.
Po pierwsze, w ogóle nie rozumiem tego połączenia. Słodkie tosty posypane cukrem pudrem z bekonem, jajkami i jakimiś kiełbaskami. Wszystko bardzo takie sobie. Nie smakowało mi. Eweliny sałatka też podobno taka sobie. Kurczak strasznie słony w niej. Cztery plasterki ogórka, cztery malutkie pomidorki, sałata, biały dressing. Raczej miejsce do pominięcia. Zaczynamy już wycieczkę, dochodzimy powolutku do kanionu. Pani tutaj powiedziała, przewodniczka zaznaczyła, żeby nie nagrywać, że zdjęcia ok. Stwierdziłem, że to uszanuję. Ewelina mnie namówiła do tej decyzji, więc teraz będą tylko foteczki. Coś dla odmiany.
Alrighty.
Powoli nasz trip po Ameryce się kończy, no i nie można go zwieńczyć inaczej niż Wielkim Kanionem. Dojechaliśmy właśnie do Parku Narodowego Wielkiego Kanionu. sto sześćdziesiąt kilometrów przejechaliśmy sobie, no i jesteśmy. Zdążyliśmy przed zachodem słońca, no ale idziemy na taki najłatwiej dostępny punkt. Nazywa się Mather Point. Tutaj po prostu z parkingu się idzie pięć minut i dzisiaj jest na tym epickim widoku, bo on ogólnie też jest polecany jako bardzo dobry spot do podziwiania właśnie zachodzącego słońca, więc idziemy. Zaraz zobaczycie, jak to wygląda. My też to zobaczymy pierwszy raz, jak to wygląda. Widzieliśmy, jak jechaliśmy samochodem też, trochę z okna. No i wydawać by się mogło, że w tych Stanach nas nic nie zaskoczy, ale myślę, że zaskoczy. No, już go prawie widać. Zaraz zobaczymy. Jest już po zachodzie słońca i teraz to naprawdę fajnych kolorów nabrało, bo jak świeciło słońce, to było ostre to światło. Jest mocno. Pięknie, pięknie, naprawdę bardzo ładnie. Cieszymy się, że jutro jeszcze będziemy mogli to pooglądać. No ale co, trzeba jechać na chałupę dzisiejszą. O tej chałupie też coś powiemy, bo to jest dosyć ciekawa sytuacja, jeżeli chodzi o ten road trip. Godzina jazdy, myślę, że będzie dużo samochodów ze mną jechać, więc może po zmroku nie będzie aż tak, aż tak źle. Do zobaczenia już w miejscowości Williams. Dojechaliśmy do miejscowości Williams, siedzimy już w restauracji. Miejscowość Williams jest położona przy chyba najpopularniejszej drodze w Stanach Zjednoczonych, czyli Route sześćdziesiąt sześć. No tutaj jest mnóstwo wszędzie najróżniejszych detali związanych z tą drogą matką, bo tak właśnie mówią Amerykanie o tej drodze. I co, siedzimy w knajpie, czekamy na jedzonko. Podobno jest tutaj dobrze, ponad siedem tysięcy opinii. Zrobionych dzisiaj kilometrów mam prawie pięćset, więc jestem kolejny raz zmęczony. Dzisiaj Ewelina nie była na siłach, żeby mi pomóc w prowadzeniu auta, więc Wszystko zrobiłem dziś sam, ale jutro nie będzie już miała tak dobrze. Zrobiliśmy zakupy w supermarkecie, żeby mieć prowiant na jutrzejsze łażenie po górach, bo taki jest plan. Właśnie jedziemy do Wielkiego Kanionu, żeby sobie po tych górach połazić. Trochę łażenia będzie. Jestem mega podekscytowany, bo ostatnie dni były takie, że większość podróży polegała na tym, że jeździliśmy od jakiegoś punktu widokowego do jakiegoś innego punktu widokowego. Przemierzaliśmy tak Stany Zjednoczone, a teraz połazimy, troszkę się zmęczymy, pooglądamy troszeczkę na chodzonego te piękne widoki, więc cieszę się na to. Już odpoczęliśmy od amerykańskiego jedzenia, więc wjeżdżają stripsy, frytki, ketchup u Eweliny, mięso burgerowe, kukurydza i również fryty. Jazda. No niestety, pomimo wysokich ocen na Google i wielu tych ocen, jedzenie oceniamy na słabe, łamane na średnie. Nigdy nie widziałem tylu kubków w jednym sklepie. To jest jedna ściana, druga, tutaj trzecia, a tu czwarta. Niesamowite. Swoją drogą to jest w ogóle chyba największy sklep z pamiątkami, jaki w życiu widziałem. Łazimy tutaj i ja już nie wiem, gdzie jest wejście, gdzie jest wyjście, o co tu w ogóle chodzi. I przy okazji dowiedziałem się, że, że takie tablice to są normalnie autentyczne tablice. Komuś z fury spadły czy coś, są tam wygięte, pobrudzone. Kupiłem sobie jako pamiątkę. Utah na razie najlepszy stan i chyba już tak pozostanie. W moim serduszku Utah bardzo specjalne miejsce ma.
Now y'all come back soon now, you hear? <laughs>
No i witamy w naszym pokoju. I to jest wyjątkowy pokój, dlatego że zostaniemy w nim aż dwie noce, co jest fantastyczne, bo nie będziemy musieli tych walizek pakować jutro z rana i rozkminiać, jak to wszystko zrobić, tylko na spokojnie po prostu pojedziemy na misję. Łazienka bardzo mała z kolei w porównaniu z pozostałymi pokojami, ale łazienka na wejściu, więc inaczej niż w większości. Łóżko raczej nieduże, ale w pokoju ładnie pachnie. Wszystko wygląda na zadbane, schludne, nowoczesne. To był długi dzień, to był dzień intensywny. Przede wszystkim wyjazdy autem. Jutrzejszy dzień będzie, tak jak wspominałem, intensywny. Włażenie po górach. To by było na tyle, jeśli chodzi o dzień dzisiejszy. Powoli kończy się nasz trip. To już jego sama końcówka, można powiedzieć. Do usłyszenia, do zobaczenia. Na razie.